Słyszałam, że ostatnio skorzystałeś z prawa dostępu do swoich danych osobowych.
Fakt. Ale poza tym zwróciłem administratorowi danych uwagę, że do mojego konta użytkownika zostały przypisane dane osobowe innej osoby. Nieważne już szczegóły, na jakim to było portalu, nieważne czego dotyczyły, natomiast jakby ciekawostką było to, że zamiast mieć możliwość na tym koncie swoim, w tym portalu wpisania swoich danych osobowych, mogłem je tylko edytować. A jak włączyłem edycję, okazało się, że podstawiły się dane osobowe innej osoby. Trudno powiedzieć, czy były to dane osobowe fikcyjne, czy przykładowe, no ale raczej wszystko wskazywało na to, że to są jest to jakaś osoba fizyczna. Gdyby to był Jan Kowalski, urodzony 1 stycznia 1970 roku, czyli w godzinie 0 czasu linuxowego, to można było powiedzieć, że to jest przykład, ale tutaj chyba raczej mieliśmy do czynienia z pewnego rodzaju incydentem.
No i co?
I nic. Zgodnie z artykułem 12 ust. 3 RODO administrator ma miesiąc, żeby udzielić mi odpowiedzi, informacji, czy też zrealizować jedno z przysługujących mi praw na mocy RODO. A tych praw mamy kilka. Może zrobiłem błąd, bo może powinienem zgłosić naruszenie ochrony danych osobowych, bądź też zgłosić je bezpośrednio do prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych i wtedy rzeczywiście ta procedura by już nabrała jakby drugotorowości, czyli rzeczywiście urząd by zaczął to badać. Ale wydaje mi się, że trzeba dać administratorowi czas na wyjaśnienie sprawy.
No tak, a propos tych praw, które mamy kilka. Może przypomnij?
A bardzo proszę. Zgodnie z rozdziałem 3 ogólnego rozporządzenia o ochronie danych osobowych, każdej osobie, której dane dotyczą, przysługują następujące prawa, z tym, że nie wszystkie prawa w danym kontekście będą występowały, także o tym też musimy zawsze pamiętać. Istotą rzeczy, jakby kiedy nam poszczególne prawa przysługują, jest oczywiście klauzula informacyjna, bo klauzula informacyjna powinna zawierać właśnie informacje też o tych prawach, które nam przysługują. Generalnie RODO pozwala, czy na podstawie RODO mamy prawo do dostępu do danych osobowych przysługujących każdej osobie, której dane dotyczą, prawo do sprostowania danych, prawo do usunięcia danych, czy inaczej też zwane prawem do bycia zapomnianym, prawo do ograniczenia przetwarzania, prawo do przenoszenia danych, prawo do sprzeciwu, ale także prawo do tego, by nie podlegać decyzji, która opiera się wyłącznie na zautomatyzowanym przetwarzaniu, w tym profilowaniu i wywołuje wobec tej osoby skutki prawne lub w podobny sposób istotnie na nią wpływa.
Najczęściej jednak słyszymy o prawie do bycia zapomnianym. Czy to prawda?
Tak, najczęściej słyszymy o tym prawie. Już samo prawo do prywatności, w tym do ochrony danych osobowych, jest wskazane wprost w artykule 51 Konstytucji, a zatem jest to jedno z praw podstawowych, choć nadal lekceważone. To chyba jeszcze pokłosie okresu komuny, gdzie zwykły obywatel nie był szanowany. Ale pod rządami RODO rzeczywiście 90% wniosków kierowanych do administratorów to właśnie żądanie bycia zapomnianym.
Może warto omówić te poszczególne prawa przy okazji kolejnej kawy?
Jasne. Zatem idziemy na kawę.
Idziemy na kawę, a w kolejnym odcinku porozmawiamy o naszych prawach, które przysługują każdej osobie fizycznej na mocy RODO.